Połóż się wygodnie, zamknij oczy. Weź spokojny, długi wdech i miękki, rozluźniający wydech. Dzisiejszy temat jest prosty, ale ważny. Odpuszczenie kontroli. Nie kontroli życia, nie decyzji, tylko tej małej kontroli, którą ciało trzyma przed snem. Skieruj uwagę do brzucha. Czy jest tam napięcie? Takie lekkie trzymanie. Jakby ciało mówiło: jeszcze nie mogę odpuścić. Teraz przenieś uwagę do klatki piersiowej. Czy jest tam ścisk albo podniesione napięcie? To normalne. To po prostu sygnał czuwania. Weź wdech i na wydechu pozwól tym miejscom opaść o milimetr. Wdech, wydech. Powiedz w myślach do siebie: teraz nie muszę nic trzymać. Ciało może odpocząć.
To jedno zdanie obniża pobudzenie układu nerwowego. Skup uwagę na brzuchu. To miejsce, które najczęściej pilnuje, nawet kiedy śpisz. Zrób miękki wdech i bardzo miękki wydech, jakbyś wypuszczał strach, presję, napięcie. Jeszcze raz. Wdech, wydech. Nie zmuszaj brzucha do niczego. On sam zacznie się rozluźniać. Skieruj uwagę do środka klatki. Nie oceniaj tego, co tam jest. Zrób powolny wdech, a na wydechu pozwól temu miejscu opaść, jakby zsuwał się z ciebie cały ciężar dnia. Jeszcze raz. Wdech, wydech. Powoli, delikatnie. Przenieś uwagę niżej, do bioder. Poczuj, jak opadają, jak ciało przestaje stać na baczność.
Teraz całe nogi. Pozwól im ciężko zapaść się w łóżko. Tak zaczyna się sen. Teraz ramiona. Pozwól im opaść, jakby ktoś odpiął niewidzialny plecak, który nosiłeś cały dzień. Oddychaj naturalnie. Poczuj, że ciało już nie pilnuje, że nie musi, że noc jest bezpieczna. Weź powolny wdech i długi, senny wydech. Jeśli chcesz, możesz otworzyć oczy. A jeśli nie, pozwól, żeby sen zrobił resztę.